Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy jeszcze bez wahania ludziom się wierzyło? Gdy świat bywał taki prosty jak elementarze ty się w złoto Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było, gdy nas świt do snu prowadził w pościel blado siwo? Gdy do szczęścia brakowało przyjaciół i wina? Świat się za oknem kończył tam, gdzie się zaczyna. Ech złudzenia jak na skrzydłach. Prosto troniosły. niosły. Chcieliśmy za wszelką cenę wkroczyć w świat dorosły. Kupi. Jak przysłowia się sprawdzają? Młody, to i głupi. Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy dzień był jak stulecie, a kalendarz chwilą. Kiedy drzwi się wyważało Otwarte na oścież Piękne słowa były chlebem A dłoń każda mostem Ich Jak na skrzydłach W rozdobiu troniosłych, Chcieliśmy za wszelką cenę Kroczyć w świat dorosły, dzisiaj tylko sny zostały, ale kto je kupi? Jak przysłowie się sprawdzają, młody, dwo i głupi? Po cichutku Kiedy człowiek Zaśnie Cofnąć życie Tak jak zegar O lat Kilkanaście